Stanowski!
Cześć, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, tak, znowu możecie, proszę bardzo, zobaczyć mnie, chociaż nie wiem, czy ktokolwiek o tym marzył, no. W takim odcinku w sumie witam was poradnikowym i takim przy okazji, gdzie ci, co go obejrzą, to zyskają na tym, bo dowiedzą się paru rzeczy odnośnie nowej edycji Kanciastej Załogi i sam poradnik, jeżeli chodzi o datapaki, jest skierowany głównie dla graczy naszego serwera, ale też nie tylko, jeżeli ktoś będzie chciał sobie tak po prostu nawet na swoim jakimś świecie singleplayerowym pobrać takie datapaki, pograć na nich, używać i wszystko to, wszystkie linki macie jak najbardziej w opisie i pokażę wam, jak działają, ale te datapaki, które pokażę w tym odcinku, w tym poradniku, jak się ich używa, co robią i w ogóle, będą na serwerze i mam nadzieję, że wstawka na początku wam się spodobała. No, będzie też taki właśnie fajny teksturpak, z którego wam też mogę w sumie pokazać, co, jak wygląda na końcu odcinka. Ale dobra, lecimy z właściwą treścią tego odcinka i pierwszym datapakiem jest taki, który będzie nas ostrzegał przed zniszczeniem narzędzia. W tym celu to sobie przygotowałem złoty kilof, bo jednak złoty kilof jest no najszybciej jakby można go zużyć, bo jest najmniej trwały. Tego sobie przełączmy na survival, proszę bardzo. I pokopiemy chwilę stone'a. Tak. Jest to datapack, myślę, że z tych przydatnych bardzo. Bo czasem jak się człowiek zamyśli, nie wiem, zasłucha jak ma muzykę, to może mu się przez przypadek podczas jakiegoś kopania, szczególnie na przykład z beaconami z Haste'em 2, zniszczyć przez przypadek kilof i to bardzo boli. Dlatego, o właśnie, wyświetla nam się taki komunikat, że złotemu kilofowi zostały 3 użycia. My go sobie teraz i tak zniszczymy, bo niepotrzebny nam on. I tak się to prezentuje. W ogóle jestem trochę prześwietlony. Wybaczcie mi, że się tak świecę, ja pierdzielę. No. Też w ogóle taka informacja, nagrywam to w sumie o 2 w nocy.
więc też nie mogę być za głośno, więc tak mniej energicznie, ale myślę, że za jakiś czas jakiś kolejny odcineczek ogólnie na kanale, myślę, że będzie to Battlefront 2, bo jednak ten poprzedni się tak genialnie przyjął, że trzeba nagrać kolejny, szczególnie, że dzięki <laughs> uprzejmości ogólnie Epic Gamesa dla wszystkich mamy Battlefronta 2 za darmo na PC-ta, dzięki czemu będę mógł to w o wiele lepszej jakości i z trochę innym skillem, myślę, to nagrać, więc będzie fajnie, ale dobra, nie o Battlefroncie, o Minecrafcie tutaj. I dobra, kolejnym fajnym datapakiem, który będzie na serwerku, jest komunikat o śmierci villagera. To też może być nawet przydatne, bo no będziemy wiedzieć, kiedy nam coś na przykład zarąbało naszego villagera z mendingiem na przykład. I jak taki villager ginie, pojawia się taki komunikat, że villager umarł i są podane dokładne kordy i wymiar. W tym przypadku to jest overworld, więc nawet jeśli się znajdą tacy, którzy, nie wiem, trzymają villagerów, nie wiem, w netherze, w endzie nawet, bo pewnie są tacy, to się nam wyświetli, że w takim wymiarze on sobie zginął. Po prostu taki prosty datapack, ale myślę, że jak najbardziej spoko. Kolejnym fajnym datapackiem są kordy na hudzie. Wiadomo, mamy F3, chciałem powiedzieć, mamy F3 dokładnie, na którym mamy normalnie kordy X, Y, Z, ale jeżeli ktoś, nie wiem, nie lubi odpalać F3, bo czuje się niczym Iron Man w swojej zbroi. Tak, <laughs> fajne porównanie, widziałem takiego mema kiedyś. No, to mamy tutaj komendę taką, jest to slash trigger ch toggle i go piszemy. To proszę bardzo, na hucie nam się wyświetlają koordynaty nasze obecne. I oprócz tego jeszcze czas na świecie. On tutaj stoi akurat, bo włączyłem Game Rule'a na wieczny dzień, ale on normalnie pokazuje czas na świecie, na serwerze. Wiadomo, ja osobiście z tego nie będę korzystał, bo jak widzicie, no mam voxel mapa, który mi pokazuje ładnie na przykład kordy pod samą mapką. Więc aż bardzo tak mocno z tego nie będę korzystał, ale innym się może to przydać, bo nie każdy gra na voxel mapie. No, dokładnie. Dlatego, no, takie coś postanowiliśmy, że dodamy razem z administracją. Tak, składającą się z dwóch osób. Dobra, nieważne. Dobra, kolejną fajną rzeczą, myślę, są główki u wędrownego handlarza. Już wam pokazuję, o co chodzi. Mamy sobie wędrownego handlarza, nie? Ale poza swoimi standardowymi ofertami ma jeszcze przeróżne, fajne naprawdę główki, które w ogóle naprawdę poza takimi dziwnymi, które tutaj są w sumie pierwszymi. Można naprawdę fajne główki zrobić, które w ogóle sposób handlu jest fajny, no co emerald i bloczek jakby, do którego nawiązuje główka. I można mieć, nie wiem, zobaczcie, no miniaturowego obserwera. Tutaj ten ci za... Co? Ja nawet nie wiedziałem, że taki blok jest. Dobra, nieważne, cicho. I dosłownie naprawdę patrzcie, ile tego jest. To bardzo, ale to bardzo ogólnie ludziom, którzy lubią sobie pobudować i wszystko bardzo ułatwi pracę. I tutaj widzicie jedną rzecz z teksturpaka, że pokaż mi swoje towary. Tak, takie coś zrobiłem, bo uznałem, że będzie śmiesznie. Dobra, lecimy z następną rzeczą. Następna rzecz to jest Confetti Creepers. Creepery nie wybuchają normalnie tak, jak wybuchały. Kolejna rzecz, Creeper zrobiony na teksturpaku mojego autorstwa. Bardzo mi się podoba, chciałem takiego creeperka. I mówiłem o tym chyba ostatnio na odcinku albo na live z hardcora, że chcę takiego creepera zrobić i zrobiłem. No. Teksturpak oczywiście jeszcze nigdzie nie jest udostępniony, bo jeszcze nad nim pracujemy, jeszcze trzeba parę rzeczy pododawać, popoprawiać i w ogóle. No. Jak taki creeper wybucha, to fajerwerkami wybucha, to jest cudowne. Kto by nie chciał takiego creepera? Naprawdę, to jest coś pięknego. To można robić ciągle. Dobra, ale wracajmy do datapaków. Kolejnym datapakiem, i to w sumie takim, który już był na poprzedniej edycji i się bardzo dobrze przyjął, jest Armored Elytra. Dzięki niemu możemy połączyć elytrę z dosłownie każdym napierśnikiem. Jest to szczególnie przydatne, bo jak wiecie, elytra sama w sobie żadnych punktów do zbroi nie dodaje. Normalnie w Minecrafcie, jak chce się mieć elytrę, to trzeba się liczyć z tym, że straci się część armora jakby. Ale ten datapack to zmienia. Wystarczy tylko na kowadło wyrzucić taką klatę, taką elytrę, one się połączyły i mamy, że elytry plus nederytowy napierśnik. I patrzcie, to nie jest żadny scam, 100% legit. Proszę bardzo, mam tutaj normalnie na dole 4 punkty zbroi, czyli tyle, ile by mi normalnie ten chestplate'cik dawał. Jeden game mode. A, i jakby ktoś potrzebował do czegoś, to żeby rozłączyć taką elytrę, wystarczy na ten kamień szlifierski dropnąć i wtedy nam wyrzuca z osobna te wszystkie rzeczy. Warto dodać, że jak jedno, jak i drugie jest na coś zenchantowane, to wszystkie enchanty też na tym połączeniu naszym będą. To jest naprawdę bardzo fajną rzeczą. Kolejnym datapakiem też jest datapak, który był na poprzedniej edycji, czyli Cauldron Concrete. Bardzo przydatny, w budowaniu, bo normalnie jeżeli chcemy na przykład przerobić konkret, to trzeba, nie wiem, robić taki, no taką prostą małą budowlę z wodą, gdzie no jakby tutaj, o, w drugiej ręce się trzyma konkret, dwa przyciski naraz myszy się trzyma i się stawia i niszczy jednocześnie. Ale taki datapack nam umożliwia, że wystarczy wrzucić taki nieprzerobiony konkret do kotła z wodą i mamy normalny, ten utwardzony już, którego się najczęściej używa do budowania. Najczęściej, znaczy zależy, ja najczęściej go używam. Dobra, kolejną rzeczą, taką w sumie kosmetyczną bardzo, ale fajną, jest custom, powinno być M, nieważne, Custom Nether Portals. I patrzcie, możemy sobie na przykład taki portal zbudować lub jakikolwiek inny kształt portalu i go normalnie odpalić i on działa. Więc proszę bardzo, też 100% legit, no scam. Dobra, kolejną rzeczą jest obracanie terakoty. Taki fajny datapack, który umożliwia nam skraftowanie itemku. Do niego jeszcze można mieć teksturę dodatkową, jak się wgra, i to ma wtedy taki dziwnego narzędzia wygląd, ale to jest jako wędka z marchewką, tylko na naszym teksturpaku to jest wędka z ogórkiem. Tak. I kraftuje się to właśnie tak, jak jest tutaj pokazane. Mogę wam nawet pokazać, jak to wygląda. Dajemy tutaj żelazo, tutaj złoto. I tak, no w craftingu nam się pokazuje księga wiedzy, ale jak się ją tylko weźmie, to ona się nam od razu na to zamienia. I tym klikając na terakotę możemy ją obracać. Jest to bardzo przydatne, jak się na przykład buduje coś z terakoty, bo mnie zawsze osobiście irytowało bardzo to, jak się stawiało tą terakotę, jeżeli się chciało, żeby ten wzorek się ładnie łączył, na przykład, że było trzeba pod jakimiś kątami dziwnymi stawać. Dzięki temu nie trzeba. Tylko można sobie poobracać. No. Kolejnym datapackiem, który też był na poprzedniej edycji, jest datapack na windy. Działa on na takiej zasadzie, że daje się wełnę jedną na dole jakby windy i jedną u góry, tam gdzie ma to działać. Wełnę. Jakiegokolwiek koloru, ważne, żeby był chyba ten sam kolor wełny. Ja tutaj dałem po prostu zwykłą białą. I na taką wełnę każdą po prostu rzucamy ender perełkę, ona nam tak tam zniknęła, jak widzieliście. Tutaj też. I winda już działa, wystarczy tylko podskoczyć na niej, a jeśli chce zejść w dół, to kucnąć. I wszystko działa. Kolejnym naprawdę bardzo, ale to bardzo fajnym i przydatnym przy różnego rodzaju na przykład farmach żelaza, złota i innych farmach, gdzie jest na przykład jakichś surowców sporo, dropi i się najczęściej na bloki przerabia, co by mniej miejsca zajmowały, jest datapack na autocrafting.
I żeby to działało, to trzeba zrobić tutaj taki, powiedzmy, nazwijmy to mechanizm, nazwijmy to mechanizmem. Taki dokładnie, o. Mogę go nawet jeszcze raz zbudować obok, co by jeszcze tutaj dokładniej pokazać. Czyli najlepiej skrzynka, do której będzie nam spadał skraftowany item, podłączony hopper, na hopperze crafting, do craftingu podłączony tutaj hopper i też najlepiej, najwygodniej jakaś skrzynka i na craftingu ramka na przedmiot. I w tą ramkę na przedmiot tutaj sobie przygotowałem właśnie żelazo, jak na przykład pod farmę żelaza to będzie bardzo przydatne, te wydajne. W ramkę na przedmiot po prostu dajemy rzecz, którą chcemy, żeby to nam automatycznie craftowało. Klikamy i crafting nam się zamienił jakby na dispensera, czy tam droppera, nawet nie wiem, co to jest. O, nawet nie możemy go użyć. Się to trochę gryzie z tymi koordynatami. On się po prostu pokazuje, że jest zablokowany, nie możemy go otworzyć ani nic. I po prostu wystarczy, że tutaj wpadną rzeczy, z których się to robi i się akurat rozpadał deszcz. No i wystarczy chwilę poczekać i patrzcie, mamy pierwszy blok żelaza, który nam się automatycznie skraftował. Tutaj cały czas tego żelaza ubywa, tu kolejne bloki przybywają. Jest pięknie. Dobra. I tak naprawdę już ostatnim takim datapakiem jest Beacon Shulker albo tam Shulker Beacon, jak kto woli. Jest to też naprawdę bardzo przydatne, jeżeli się na przykład gdzieś kopie dużo jakichś na przykład, nie wiem, tuneli, przejść. Ogólnie się chce, żeby się kopało szybciej, na przykład z haste'em czy coś i się normalnie przenosi takiego beacona, tak wiecie, wykopując całą tą piramidę i samego beacona i wszystko, to trochę czasu zajmuje, co nie? I do tego potrzebuję po prostu zwykłego, najzwyklejszego w świecie shulkera, jakiegokolwiek koloru. Jeszcze sobie przygotowałem kilofik, nawet żeby nie było, to przełączę się tutaj na survival. I jak widzicie, beacona specjalnie zrobiłem z takich mieszanych bloków, co by pokazać, jak dobrze to działa. Najlepiej sobie wchodzimy na taką piramidkę, no chyba że jest pod ziemią schowana, to nie. I jedyną rzeczą, którą musimy zrobić, to po prostu postawić shulkera na beaconie. Jak widzicie, zniknęło nam tutaj wszystko. Shulkera nie możemy otworzyć, ale możemy go zebrać. I tu jest, że pakiet beacon i tutaj jest, że 4 warstwy tego beacona. I teraz możemy sobie go postawić w innym miejscu i on nam się tworzy. Tylko nie wiem, czy mi się cały stworzył, bo to jest flat world, nie wiem, czy się zmieścił, ale jak widać tworzy się. Odzyskujemy shulkera normalnie, zwykłego, którego możemy użyć tak.
Jest naprawdę, naprawdę spoko. No, co by było na tyle, jeżeli chodzi o te datapaki. Teraz wam mogę po części pokazać teksturpaka, który jeszcze jest w wersji beta, ale już zmienia parę rzeczy. Tak jak mogliście zobaczyć na wstępie do odcinka, Golema widzieliście dokładnie. Tak, no, wszyscy na pewno znają tego pana. Nie chcę mówić tak na głos i wszystko, żeby nie było, że ktoś się do mnie doczepi o coś. Jest golem, ok? Jakby wszyscy wiedzą, o co chodzi. No. Jak widzieliście, to też tutaj pasek mój chód jest zmieniony. Ma znaczki radioaktywności. Ogólnie nowa edycja będzie nawiązywała do takiego zniszczonego świata, jakby takiego zdewastowanego, bo jak ktoś nie widział poprzedniego odcinka, który naprawdę mało wyświetleń zebrał, chociaż bardzo, bardzo mnie to zasmuciło też, ale odsyłam was do poprzedniego odcinka, w sumie kończącego edycję piątą Kanciastej Załogi, to będą wszyscy wiedzieli, czemu ma być zniszczony świat. I tutaj, że są właśnie takie znaczki radioaktywności. Nawet sobie włączę survival, bo na menu Creative'a nie robiłem, bo nie było sensu. Proszę bardzo, ekwipunek tak o wygląda tutaj, jakby za postacią jest też taki znaczek, tylko w sumie postać go trochę zakrywa, ale to wygląda fajnie, myślę. Tak samo są porobione różne inne interfejsy. O, przykład do craftingu. W takim stylu, w takim, ten tylko w skrzynkach jeszcze będzie trzeba ogarnąć. To na pewno. Ale właśnie w takim stylu, takiej kolorystyce, tam jedynie chyba villager miał inny, chyba kowadło ma inne. Czekaj, tu mam kowadło. Tak, kowadło ma też inne, chyba ten, nie. Ten jeszcze stół chyba kowalski cały miał inny też trochę kolorek. No, ale jeszcze z takich ciekawszych rzeczy, na naszym teksturpaku marchewki zostaną zastąpione ogórkami. Tak, ogórkami. Mam jeszcze złotego ogóra, jak i też ogóra na patyku. Dlaczego? Bo to ma nawiązywać do Mizeriosa. Co do Mizeriosa, to wam może kiedyś na jakimś live czy coś opowiem, o co chodzi z Mizeriosem. Ale jak można poznać po nazwie, on ma praktycznie wszystko wspólne, jeżeli chodzi o mizerię. A mizeria, wiadomo, śmietana i ogórki. W zależności kto jaką robi, ale najczęściej. Proszę mnie tutaj znawcy kulinarni nie dojeżdżać. No.
Więc tak to wygląda. Oprócz tego ma to też swój cel taki oko kresu. Jest zmieniony na miskę mizerii właśnie. Będzie miał swój cel, mogę wam od razu zaspoilerować. Będzie maszyna do losowania, do której się będzie używał po prostu mizerii. Będzie ona zrobiona na zasadzie tego, że do ramki portalu jakby będzie się to wkładało, bo i tak nie będzie normalnego strongholda na świecie, tak mogę podpowiedzieć, co by uniknąć sytuacji, tak jak na poprzedniej edycji, że jakieś tryhardy znajdą drugi stronghold, nie? I se wejdą do endu przed otwarciem jakby go, bo była taka sytuacja na poprzedniej edycji i było nieciekawie, były nerwy. No, z następnej rzeczy tam widzieliście też, ale mogę pokazać, jest też zmieniona tekstura Creepera na taką, jaką zapowiedziałem w sumie na hardkorze. Jestem naprawdę z niego zadowolony, wyszedł naprawdę taki, no przyjemny, myślę, creeperek. Może nie tak, żeby był fioletowy, ale normalnie w teksturze oryginalnej gry powinien mieć takie oczy, bo one bardzo pasują do creepera, tak moim zdaniem. Dobra, co tu jeszcze było z tego texture pack? Wiadomo, na przykład tutaj jak mamy menu, jakieś nawet ustawienia graficzne, to jakby te przyciski są inne, też ładne wyszły, myślę. Co jeszcze? A, Wither jeszcze Wither. Wither na samym końcu, bo on jest najlepszy. Tekstura Withera. Dokładnie. Mamy jeszcze obrazy zmienione niektóre, ale nie będę ich tutaj pokazywał na odcinku ze względu na to, czy nie wiem, czy pewna osoba wyraża zgodę, żeby pokazać obraz, który by mógł się przez przypadek wyświetlić z jej twarzą, bo to tak dla żartu i jakby też się śmiała, ale nie wiem, czy by chciała być pokazana tak na odcinku w takiej formie, więc wolę nie. Wybaczcie. Pewnie jak tam się zgodzi, czy coś, to na jakichś live'ach czy odcinkach już na KZ będzie widoczne. I dobra, chyba nadszedł czas na Withera, bo tu chyba nic nie ma ciekawszego. Odcinek trwa już prawie 20 minut. Ale na spokojnie, no bo tutaj nic innego w sumie nie zmienialiśmy. Nie, bo żadnych bloków nie zmienialiśmy ani nic. Nie było sensu. Tu też wcześniej respiłem sobie Withera, bo sprawdzałem, czy ta tekstura działa. Tylko słuchajcie, zrespimy Withera. Będzie on nawiązywał do jednego bardzo fajnego skina, którego wręcz nadużywamy z deską, bo po prostu nas bawi ciągle. Ten, kto wie, ten wie. Uwaga. Jest i on, nasz piękny, zielony Wither z tymi twarzami. Nie, to historia jest taka, że po prostu przez przypadek znaleźliśmy skina, który jakby ma nick użytkownika 320L. Po prostu. I to jest tak fajnie zrobiony skin, Właśnie z taką miną, ale tak z warstwami. Fajnie, że ma tak naprawdę wąziutkie to wszystko. Jak się tak chodzi dookoła niego, to ma się wrażenie, jak on by za tobą wzrokiem podążał, się wręcz tak uśmiechać zaczynał. Taka iluzja fajnie zrobiona na skinie to jest i po prostu ten skin nas bawi, tylko postanowiliśmy, że Withera zrobimy w tym stylu. Poprzez to, jak Deska jedną rzecz przez przypadek wymyślił, pewnie wam dam tutaj tak screena na ekranie, to jakby przez to się narodził pomysł na Withera. No, mogę wam jeszcze nawet pokazać, czekajcie, zrespimy jakiegoś moba pasywnego najlepiej. Nietoperza, o, jego będzie mu ciężko trafić, on będzie latał, to nawet te główki, którymi strzela, są takie. Więc naprawdę to jest dobre. Ten Wither. Ten Wither, ale niestety musimy go zabić, bo to jest taki mój eksperymentalny świat. Nie chcę, żeby mi... Nie kill Marcelik, ej. Nie chcę, żeby mi coś zniszczył, dlatego kill małpa E, gdzieś nie stał komendy, type Wither. Więc ginie od razu. Dobra, to myślę, że będziemy ten jakże zakręcony i w sumie nawet dość długi odcinek kończyć, w którym pokazałem datapaki i w sumie tak z grubsza jeszcze w wersji beta tekstur packa. Tylko mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę i widzimy się w następnych. Coś tak za poważnie się zrobiło. Dobra, trzymajcie się i cześć. Do następnych. Hej, hej.